Witam Państwa na kanale YouTube Kancelarii Mędrecki & Partners. Z tej strony radca prawny Marta Prach. Dzisiaj omówimy sobie tematykę związaną z właściwością sądu w sprawach frankowiczów przedsiębiorców. W przypadku konsumentów nie mamy wyboru w zakresie właściwości miejscowej, bowiem zmiana przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego wprowadziła właściwość wyłączną w przypadku konsumentów, co oznacza, że konsument może skierować powództwo przeciwko bankowi wyłącznie do sądu właściwego ze względu jego miejsca zamieszkania. W przypadku frankowicza przedsiębiorcy mamy w zasadzie dwie możliwości, ponieważ możemy wybrać właściwość miejscową sądu związaną z miejscem siedziby danego przedsiębiorcy, to znaczy wybieramy sąd, w okręgu którego siedzibę ma właśnie dany przedsiębiorca, który jest powodem w postępowaniu. Druga możliwość to wybór właściwości miejscowej sądu zgodnie z siedzibą pozwanego, w tym przypadku z siedzibą pozwanego banku. Powód, frankowicz przedsiębiorca, może rozgraniczyć czy też przeanalizować sytuację w każdym sądzie i wybrać tą, która bardziej mu odpowiada. Co to oznacza? Frankowicz przedsiębiorca może zweryfikować, w którym sądzie postępowania toczą się szybciej, może przeanalizować, w którym sądzie orzecznictwo jest bardziej korzystne i wówczas wybrać właściwy sąd, który w jego ocenie powinien rozpoznawać jego sprawę. Istnieje również trzecia możliwość, która zdarza się rzadko, jednak pojawia się w niektórych umowach kredytowych, mianowicie mamy wówczas do czynienia z tak zwaną właściwością umowną. Co to oznacza? Niektóre umowy kredytowe zawierają postanowienia, w którym jest już wskazane bezpośrednio, jaki sąd ma rozpoznawać sprawę ze sporu pomiędzy przedsiębiorcą a bankiem. Postanowienie związane z właściwością umowną pojawia się rzadko. Dodatkowo musimy pamiętać, że w sporach związanych z roszczeniami o unieważnienie umów kredytowych sąd może uznać, że dane postanowienie nie ma zastosowania. Co do zasady, sprawy z powództwa frankowiczów przedsiębiorców są rozpoznawane przez sądy w wydziałach gospodarczych. O odrębnościach związanych z postępowaniem gospodarczym opowiemy Państwu w kolejnych odcinkach. Bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie Państwa zapraszam do śledzenia naszego kanału, na którym znajdzie się więcej materiałów związanych z tematyką frankową.